Wczoraj na swoim blogu na Onecie wyśmiewałem pomysł likwidacji ulg, ale w ogóle samych ulg za przejazdy w autobusach, tłumacząc, że trzeba dać ludziom gotówkę. Niech oni sami decydują, czy złożyć się na jazdę autobusami, czy załóżmy na bułkę z mlekiem. Dawanie ulg odbiera ludziom tę możliwość wyboru. Ale chcę jeszcze przypomnieć o pewnym marnotrawstwie, mianowicie dzieci w szkołach, w których rozdaje się darmowo mleko. No, z upodobaniem zajmowały się wylewaniem tego mleka do zlewu, oblewaniem się nim wzajemnie i w ogóle raczej mało szanowały mleko. Te, które wypiły, to krzywiąc się i pod przymusem. Oczywiście niektórym to może i pomogło, ale zwracam uwagę, że dla około 15% dzieci picie mleka jest w ogóle szkodliwe. Wracając do samej zasady rozdawania za darmo, właśnie w tej chwili jest projekt rządu, że na mocy jakiejś tam kolejnej dyrektywy Komisji Europejskiej, żeby dzieciom za darmo rozdawać owoce. No jest to znakomity pomysł. Dzieci będą wrzucały w siebie jabłkami, gruszkami, czym tam jeszcze. Gruszkami to może nie, bo są smaczne. Ale obawiam się, że na te darmowe owoce będą dawane te niesmaczne gruszki raczej, a smaczne będą sprzedawane na bazarach. W związku z czym dzieci będą się obrzucały tymi owocami. Oczywiście przestaną w ogóle do reszty lubić jeść owoce, bo więc powiedzenie jest stare, że co jest darmowe, to się nie ceni. No i państwo, które chce dawać ludziom coś za darmo, powoduje, że ludzie to coś przestają cenić, a w ślad za tym również przestają cenić samo państwo, które zamiast rządzeniem zajmuje się rozdawaniem darmowych.